W ciągu wielkiej historii ludzkości nigdy nie pojawił się pokarm, który miałby tak boskie właściwości jak Najświętszy Sakrament. Sam Bóg daje się człowiekowi jako pokarm. I człowiek stworzony na obraz i podobieństwo Boga, jeżeli chce zachować tę wielką godność, winien sięgać z wielką wdzięcznością i zaangażowaniem po ten pokarm, aby on dawał mu odpowiednią siłę do pójścia w kierunku osoby Boga, który jest w niebie. Słowo Boże, przypadające na czwartą niedzielę Wielkiego Postu, zwraca nam bardzo dużą uwagę na pokarm, który jest dany człowiekowi, po który człowiek sięga. To tak jakby w kolejnym etapie Wielkiego Postu Słowo Boże, a poprzez to Słowo Kościół Święty zadawał nam pytanie: czym się żywisz? Po jaki sięgasz pokarm? Pierwsze czytanie z Księgi Jozuego pokazuje nam naród wybrany, który doszedł do ziemi obiecanej. Przez 40 lat ten naród wybrany sięgał po pokarm, który w dzień w dzień przypominał mu o inicjatywie Boga, który postanowił wyprowadzić z niewoli człowieka i wprowadzić go do ziemi obiecanej, ziemi zbawienia.
Tym pokarmem była manna. Ona jak gdyby była pokarmem wolności. Nie był to nadzwyczajny, stwarzający uczucie rozkoszy pokarm, ale on był wystarczający, aby przejść przez pustynię, aby przejść przez te 40 trudnych lat wędrowania i dojść do ziemi obiecanej. Pokarm z nieba. Ten, który pozwala człowiekowi dojść do celu, ale jednocześnie, który wyraźnie przypomina, to Bóg wychodzi z propozycją do człowieka dotkniętego grzechem pierworodnym i skłonnym do popełniania grzechu, skłonnym do oddawania się w niewolę złego. Ten pokarm przypomina o Bogu, który kocha i ta miłość pojawia się na fundamencie wolności. Naród wybrany wchodzi na teren ziemi obiecanej i żywi się wtedy owocami tej ziemi. Manna już nie pojawiła się przed tym narodem. Czy wszyscy doszli do ziemi obiecanej? Niestety, ale ci, którzy narzekali na ten pokarm z nieba, na mannę, niestety, ale pozostali na pustyni. Doszli ci, którzy byli wytrwali, którzy całkowicie zaufali Bogu, całkowicie zaufali temu pokarmowi, na który wskazał Bóg, który dał Pan Bóg. Święty Paweł w liście do Koryntian zwraca nam uwagę na pokarm, który w ciągu całej historii ludzkości jest nadzwyczajny. To jest Eucharystia. Święty Paweł mówi wyraźnie, W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą. Wszystko pochodzi od Boga, który pojednał nas z sobą przez Chrystusa. To Chrystus jest dla nas pokarmem. I On jest konieczny, abyśmy przez różne próby naszej drogi do ziemi obiecanej, do nieba, nie ustali, ale byśmy szli wytrwale. O głodzie człowiek nigdy nie dojdzie do końca. Potrzebny mu jest pokarm. I kolejny raz zadajmy sobie pytanie, po jaki pokarm sięgam w swoim życiu? Jakże wielką pomocą w takiej refleksji jest dla nas Ewangelia Święta. Ona pokazuje dwóch synów, którzy zasiadają przy stole, mogą jeść chleb, nie tylko oni, ale również i ci, którzy byli służącymi. Jakże wspaniałe dary, jakże wspaniały pokarm jest dany tym synom i tym, którzy razem z nimi przebywali w domu ojca. I w pewnym momencie młodszy syn pomyślał, że trzeba sięgnąć po inny pokarm. Pomyślał, żeby skorzystać z ogromnego majątku i sięgnąć po rozkosze, sięgnąć po rozpustę, pewno po różne uzależnienia. I nagle dochodzi do takiego poziomu, że chciał jeść z koryta świńskiego. Zszedł do poziomu świni, ale nawet tego pokarmu mu nie dano. I wtedy pomyślał, czyż nie powinienem wrócić do ojca Przecież tam słudzy sięgają po chleb, a ja, będąc synem ojca, mam sięgać po pokarm świński? Wraca ten syn z powrotem do ojca, a on tak bardzo się cieszy. Obdarza go z powrotem godnością syna. Obdarza go wspaniałymi darami, nakłada na jego palec pierścień godności. Przeciwna postawa drugiego syna, który nie może zrozumieć, że jego ojciec okazał tyle miłosierdzia jego bratu. Ten brat tyle zniszczył, tak zakpił sobie z ojca, z niego jako swego brata. Rozpuścił wszystko, cokolwiek miał. I wtedy ojciec tłumaczy, trzeba się cieszyć z tego, że twój brat wydawało się, że zginął, że sięgnął po pokarm, który niestety, ale był naszpikowany, nasączony trucizną wszelkiego złego. Jakże przedziwna postawa Ojca. Ona nam ma przypominać o Bogu Ojcu, który pragnie, aby człowiek nie żywił się tym, co złe. Jakże często słyszymy, że różne sekty, różne ideologie potrafią tak reklamowo podsuwać pokarm człowiekowi, pokarm zatruty, pokarm zły, pokarm niszczący serce ludzkie. I niestety, ale człowiek ginie. W szczególny sposób w tym roku dziękujemy Panu Bogu za Najświętszy Sakrament. Starajmy się sięgać do tego pokarmu, bo on jest nadzwyczajny. My sięgamy do pokarmu, który nigdy nie pojawił się w całej wielkiej historii ludzkości.
Mamy kierować się mądrością, którą daje nam Bóg. I jednocześnie bardzo osobiście mamy spotykać się z tym Bogiem poprzez Eucharystię. Tak jak pokarm coraz bardziej wchodzi w organizm ludzki, tak pokarm z nieba coraz bardziej wchodzi w nasze serce, w naszą wolę, uczucia, rozum, w naszą duszę. Oby nas Pan Bóg bronił przed zejściem do takiego poziomu, że człowiek zatęskni za jakimkolwiek pokarmem. Człowiek ma wielką godność. Skoro Bóg w swej miłości postanowił, aby pokarmem był sam Jezus, zechciejmy z tego pokarmu korzystać. Wtedy dojdziemy do Ojczyzny wiecznej, do ziemi obiecanej, która da nam szczęście wieczne.